Hejka, tu T M R. No i dzisiaj nowości, jeśli chodzi o customy. Aktualnie są dwa. Jest to klacz Appaloosa i klacz, o, klacz Ogier Campolina. No i oczywiście będę nagrywać oddzielnie ten filmik. Powiedzmy, że na razie pokażemy tą klacz. Albo nie, jego pokażemy, bo jest ładniejszy. Jest to Drastic. Chwilkę, muszę poodsuwać Państwa. Jest to Drastic Ogiera Campolina z Kolekty. Na maść taką ciemnogniadą, może skarogniadą bardziej. Chociaż, no nie wiem, ale jest śliczny. Dorobiłam mu grzywkę, grzywę tutaj z drugiej strony. Taką bardzo bujną i poprawiałam mu chrapy także. Bo jak może pamiętacie, on był taki strasznie tak wyżłobiony, miał ten pysk, więc wszystko tutaj mu zalepiłam i naprawiłam. I zrobiłam go właśnie na ciemnego gniadosza. Pójdziemy sobie bardziej w światło. Wygląda on tak. Mnie samą zdziwiło to, że wyszły mi w ogóle cienie w takim modelu. Kurczę, chyba nie widać, tak coś mi się wydaje. O, tak jest lepiej, chyba trochę. No ale tak czy siak i tak ten telefon nie oddaje tak bardzo koloru, yy, jaki jest naprawdę. Konik też ma starte napisy tak w ogóle. Ogólnie pierwotnie miał być z jabłkami, dlatego jak się tak spojrzy, to te jabłuszka troszeczkę widać, ale tak mniej. Nie no, w sumie trochę widać, jak się tak spojrzy, wiecie, od tej strony. Ale nie jest to aż tak bardzo istotne. Oba oczka ma brązowe, grzywę cieniowaną na brązowo także. Z drugiej strony wygląda tak. I jest naprawdę bardzo, bardzo <laughs> mi się podoba, jest ładny. Gdyby można, gdybym w sensie, gdybym jeszcze zbierała, to w ogóle bym go sobie zostawiła. Nie, nie sprzedawałabym go, bo tak, jest na sprzedaż. Tak samo jak ta klacz, tak samo jak ten tutaj perszeron. O, aktualnie krzywo sobie stanął. I tak samo jak muł, który został w Gdańsku. W ogóle jest taki problem teraz, że to jest szok po prostu. Bo miałam odebrać paczkę, a okazało się, że nie mam wizyty u, u tego, u lekarza i nie wiem co teraz. Mm, no, ale tak czy siak, no w sumie tutaj widać, jak ładnie wygląda. Fajne mi wyszły przejaśnienia, że tak powiem. Ma odmiankę tutaj na pysiu, zaróżowione chlapki oraz cztery skarpetki na nóżkach. Um, No i wyjątkowo zrobimy chyba taki odcinek, że połączę oba modele i nagram razem. Jest to tutaj klacz Appaloosa z Papo, ona jest już, jest już chyba wycofana. Na maść błaną. I naprawdę zrobiłam to trochę innym sposobem i wyszło tak super, tak mi się podoba po prostu. Idealny sposób na błankę po prostu. No zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Jak te cienie fajnie wyglądają tutaj na niej. Ma cztery skarpetki także oraz taką odmianę na pysiu. O, oba oczy brązowe, łóżka zaczernione, tak na końcach dałam, fajnie wygląda. Grzywę i ogon cieniowaną na szaro oraz do, do, domalowałam też kasztany, w sumie tak samo jak u niego. Ma także podkowy i też jest na sprzedaż. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, to pisać. Ja chętnie tutaj odpowiem na Wasze pytania dotyczące tych modeli. No i wiecie, jutro jest siedemnastego marca, mam urodzinki, więc może ktoś by mi zrobił taki prezencik i kupił co nieco. <laughs> Nie no, oczywiście to był żart, <laughs> żeby nie było, że do czegoś Was namawiam, nie? Taki żarcik po prostu. Ale serio, gdyby ktoś, e, komuś się spodobał dany model, no to proszę pisać, bo naprawdę są fajne. Tak samo mam jeszcze tego muła z Safari Limited, tylko nie mam go tutaj ze sobą, więc jeśli miałabym go wysyłać, to myślę, że dopiero tak za dwa tygodnie, jak się wszystko uspokoi, po prostu już będę w Gdańsku, bo naprawdę nie wiem, kiedy to wszystko minie, tak? Dodatkowo robię też tutaj takie modele. Jeszcze te dwie sztuki, te małe, będą sprzedażowe, a tamte są już na zamówienie. Jak widać, tutaj jest Aladdinem. <laughs> Wczoraj wojowałam dalej. Dzisiaj dalej idę robić go. Mm. Próbuję wszystkich narzędzi, żeby go wygładzić. No i tamtą też niedługo zacznę dalej cieniować. Aktualnie dałam drugą warstwę pasteli na te nóżki i sobie czeka, aż wyschnie. I, i tak. No a jeśli chodzi o nią, to cały czas mam dylemat, jeśli chodzi o maść, bo ona, jak widać, ma wygiętą główkę. Wygięłam jej głowę, miała wygiętą bardziej, ale no wróciło już troszeczkę, także trochę tak się tylko patrzy tutaj w prawo, tak samo jak tutaj uszko jej idzie, więc fajnie to wygląda. Tak, starałam jej napisy i wyżłobiłam swój napis, tylko muszę go spiłować, bo tutaj jak widać trochę, trochę jest nierówny od tej strony, jak się patrzy, on na białym tle widać, ale to na spokojnie, tam nie ma z tym żadnego problemu. I ogólnie chciałam ją zrobić tarantowatą, ale zmieniłam zdanie. <laughs> Zrobię coś innego. Myślałam nad karą wypłowiałą taką, albo jakąś rabiakano, albo Nie wiem, jeszcze zobaczę, co wyjdzie w praniu. Yy, myślałam ogólnie nad czymś takim, tylko że ciemniejszym. W sensie, no dawno nie robiłam karego i chciałabym zrobić karusa nie z czarnego podkładu, tylko z brązowego. Zobaczyć w ogóle, jak to wyjdzie. Bo robiłam ją już y, jasnosiwą, więc w sumie mogłaby być kara, nie? Taki kontrast trochę yin-yang, hehe. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mm, dzisiaj właśnie, za-, zaraz w sumie ją tutaj zetrę, idę wprysnąć primerem i, i, i zobaczymy, y, co, co wyjdzie, że tak powiem. Jeśli chodzi o klacz Missouri, ona jeszcze potrzebuje starcia, bo jestem głupia i po prostu zrobiłam no źle i zobaczcie, <laughs> farba mi się złuszczyła na niej, więc muszę po prostu ją teraz zetrzeć papierem ściernym, tą frezarką. Jeszcze zetrę napisy tutaj, wygładzę ją i, i znowu walnę na nią farbę. I maść będzie chyba błana, tak mi się też wydaje. Chciałabym zrobić coś takiego jak y, tą apkę, ale nie wiem w sumie. Może znajdę coś lepszego, ale błana by w sumie do niej pasowała. Jak nie taka, to taka bardziej czerwono-błana. Bo kremello już ją robiłam. Um, w sumie nie wiem, bym musiała zobaczyć. A może taka, wiecie, jele-, jelonek z jabłkami też byłby, byłby całkiem, całkiem spoko efekt według mnie, gdybym coś takiego zrobiła. I na przykład z białego wtedy, nie z żółtego podkładu, tak jak ona, bo ona jest takiego jaśniejszego, y, żółtego podkładu, tylko y, właśnie z białego wycieniować ją i, i tak stopniowo. Albo może izabelowata też by była. Nie wiem, zobaczymy, co wyjdzie, bo to, to jest ostatnio, powiem wam, wybór maści to jest naprawdę ciężka sprawa u mnie, bo jestem bardzo niezdecydowanym człowiekiem. E, tak, jeśli chodzi o room tour, to może będzie, ale pierw muszę posprzątać, bo jest syf. I ogarnąć tutaj jeszcze parę rzeczy, ale to także na spokojnie. E, no. Także to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Także dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i koniecznie piszcie o te ślicznotki. Pa!